Hej, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj tematyka bariatryczna, dzisiaj tematyka pozabiegowa. A co mam na myśli? Well, na myśli mam to, że jestem 4 miesiące po operacji, po zabiegu bariatrycznym i chciałabym powiedzieć Wam, jak się czuję w tym momencie, co się zmieniło i tak dalej. Dobrze, więc pewnie jesteście ciekawi, ile schudłam po 4 miesiącach od mojej operacji. A więc schudłam prawie 27 kilo, a dokładnie 26,6 kilo. Tu mam specjalną aplikację. Aplikacja się nazywa My Weight, która pokazuje, gdzie jesteście w tym swoim okresie odchudzania, ile wam zostało. Mniej więcej może wam pokazać datę, kiedy schudniecie, kiedy dojdziecie do swojego celu, ale to jest tylko, wiecie, takie przypuszczające, bo w jeden tydzień możecie schudnąć więcej, w drugi tydzień możecie schudnąć mniej, w jeden tydzień możecie nie schudnąć wcale, także to jest tylko takie przypuszczenie. Możecie sobie ustawić datę i cel, w którym chcecie, jakby datę, kiedy chcecie osiągnąć swój cel. Także ta aplikacja jest naprawdę, naprawdę fajna. Ja jestem w 51,6% na swojej drodze. Czyli zostało mi mniej niż 50%, żeby osiągnąć swoją wymarzoną wagę, żeby osiągnąć swój cel. I tak jak tu piszę, pozostało mi 25 kilo do schudnięcia. I ja ustaliłam sobie swój cel na październik 11, czyli dokładnie rok mojej operacji. Wiem, że to jest osiągalne i że da radę to zrobić. I tutaj mi pokazuje, że przewidywalna data, w której schudnę do właśnie tej mojej oczekiwanej wagi, jest lipiec 21 tego roku. Także myślę, że październik to jest już taki miesiąc, gdzie mogłabym właśnie mieć ten swój cel osiągnięty. Dobrze, no to tyle, jeżeli chodzi o wagę. Jeżeli chodzi o centymetry. Wadze bym powiedziałam, więc teraz centymetry. Od 11 października 2019 roku zrzuciłam 7 centymetrów w rękach. Nie, czekajcie.
Źle policzyłam. Rzuciłam 9 cm w rękach. Rzuciłam 15 plus 4, 19 cm w talii. Spadło mi 25 cm w biodrach i równo 17 cm w nogach. W jednej nodze. Jakby to policzyć razy 2, to by było 34 w dwóch nogach. No nieważne. Także myślę, że te efekty są zadowalające, zwłaszcza że to jest dopiero czwarty miesiąc. Ja się czuję, jakbym dopiero zaczynała tą przygodę i tak w sumie jest. Niedawno zaczęłam ćwiczyć. Nie ćwiczę codziennie i dla mnie to jest... Ja mam mało motywacji i dlatego zawzięcie się do ćwiczeń jest dla mnie trudne, jednak gdy się zawezmę, no to ćwiczę. I myślę, że na pewno jak zrobi się lepsza pogoda, to będę o wiele częściej ćwiczyła niż teraz. Dlatego, że ćwiczę w domu, ćwiczę na swojej prywatnej siłowni, gdzie muszę wychodzić na dwór, dlatego tak średnio mi się chce. Jednak mam zamiar jeździć na rowerze, również mam zamiar zacząć częściej i więcej ćwiczyć. Tak to wygląda właśnie z moimi pomiarami po 4 miesiącach po zabiegu overstich. Co jeszcze się u mnie zmieniło? Na pewno fakt, że jem więcej niż na początku, jednak to więcej nie oznacza, że jem tyle, co sprzed operacji. Jem więcej, czyli mam na myśli nie jem dwóch łyżeczek, jem no taki malutki talerzyk, tak? Tyle zjem, więcej raczej nie zjem, bo czuję się syta, czuję się ciężko. Jeżeli oglądacie moje vlogi, to mniej więcej wiecie, jakie jem porcje. Jeżeli nie oglądacie vlogów, no to serdecznie zapraszam, bo tam pokazuję Wam przepisy, pokazuję Wam relacje codziennie, jak wygląda moja dieta i jak wygląda moje życie po tej operacji. Po 4 miesiącach jem już wszystko. Są jednak potrawy, produkty, które są dla mnie ciężkostrawne. Ryż, makaron jest dla mnie ciężkostrawny. I teraz tak, dostałam Dwa zlecenia po operacji, gdzie w jednym piszę, że mogę jeść ryż i makaron, a w drugim piszę, że nie mogę jeść ryżu i makaronu, kaszy mannej i tak dalej. Więc ja sama próbuję to, co mogę, to, co nie mogę i w jakich ilościach. Ostatnio dostałam zapytanie, czy czuję głód po operacji. Na początku, gdzieś tak półtora miesiąca po operacji, nie odczuwałam głodu praktycznie wcale. Jeżeli odczuwałam głód, to dlatego, że zapomniałam zjeść, bo nie byłam głodna wcześniej. W tym momencie odczuwam głód. Odczuwam głód przede wszystkim, gdy nie zjem protein w posiłku, a zjem coś innego jak węglowodany na przykład, no to szybciej odczuwam ten głód. I głód jest odczuwalny po operacji bardzo. Jeżeli wiecie, jak boli was brzuch, jak macie ssanie w brzuchu, gdy jesteście głodni, to teraz pomnóżcie sobie to przez 3. To ssanie w brzuchu jest naprawdę, naprawdę <laughs> uciążliwe i jest ono nieprzyjemne. Dlatego co 3 godziny muszę te posiłki jeść. Po 4 miesiącach od operacji muszę być z wami szczera i powiem wam, że odpuszczam sobie trochę. To nie jest tak, że kompletnie sobie odpuściłam, tylko pozwalam sobie na więcej. Wiem, że może to być zgubne. Wiem, że to może powodować fakt, że nie chudnę może tak szybko już teraz. Jednak, tak jak mówię, u mnie z motywacją jest ciężko. Dlatego poddałam się temu zabiegowi, bo nawet jak udało mi się schudnąć na przykład 15 kilo, ja zaraz szybko się poddawałam, bo dla mnie to zaczynało być nudne. Zaczynało być monotonne i po prostu przestawało mi się chcieć. W tym momencie jestem właśnie na takim okresie, gdzie nie chce mi się. Jednak staram się podejmować dobre wybory. Staram się myśleć o tym, co jem. Staram się, nawet jak sobie pozwolę na coś, czego nie powinnam jeść, żeby to nie było codziennością, żeby to nie było po prostu częste i żeby to nie było w dużych ilościach. Moim zdaniem przede wszystkim ważne są ilości, jakie jemy i Tak, pewnie gdybym stosowała się do diety w 100%, na pewno bym o wiele więcej teraz schudła. Jednak jestem jaka jestem i pamiętajmy, że każdy z nas jest człowiekiem tylko i niektórzy z nas są wytrwali, niektórzy z nas są silni, a niektórzy są tacy jak ja, którzy no po prostu po kilku miesiącach zaczynają się już nudzić i szukają czegoś nowego, bądź wracają do starych nawyków. Jest dużo ludzi, którzy niestety poddali się i przestali traktować operację na poważnie i wrócili do swojej wagi. Ja mam zamiar schudnąć, mam zamiar utrzymać tą wagę. Nie chcę wracać do tego, ile ważyłam przed wagą, bo teraz czuję się znacznie lepiej ze sobą, a myślę, że jak schudnę kolejne te 25 kilo, będę się naprawdę czuła już znakomicie. W tym momencie jestem już zadowolona z efektu, jaki mam na ten moment. Jest nadal kilka rzeczy, które bym chętnie poprawiła w swoim ciele, dlatego chcę zacząć ćwiczyć częściej. Nie chcę tylko robić cardio, chcę również zacząć robić ćwiczenia siłowe, żeby zbudować mięśnie, żeby ujędrnić ciało. Myślałam również o zabiegach ujędrniających na ciało, dlatego że może i moja skóra tak bardzo nie wisi, bo na razie się ładnie wchłania. Jednak są elementy mojego ciała, które nie wyglądają tak estetycznie, jak ja bym tego chciała. Mój brzuch się na razie ładnie wchłania, na razie nie mam zwisu żadnego, dlatego że mój brzuch wcześniej bardziej wisiał niż wisi teraz, także na pewno na plus objętość się jego zmniejszyła. Ręce jak wisiały, tak wiszą, jednak myślę, że rąk się nie pozbędę niestety, bo ta skóra na rękach jest u mnie dość delikatna i czuję, że nawet jak schudnę do tej wagi, którą chcę, to i tak te ręce niestety będą wisieć. Będą mniejsze, ale będą wisieć. Jedyna partia, na którą chcę zrobić te zabiegi, są to wewnętrzne uda. Nie tyle, że one nie chudną, czy jakoś nie są mega, czy jakoś mega źle wyglądają, jednak w tych miejscach mam najwięcej celulitu. Nie bójmy się o tym mówić, każdy ma celulit, ale ja mam go w tych miejscach najwięcej, ta skóra jest najmniej jędrna i właśnie dlatego chciałabym zastosować jakieś zabiegi na tą właśnie część ciała. Kolejną rzeczą 4 miesiące po operacji jest to, że mój okres w końcu się uregulował.
Może nie w końcu. Mój okres wrócił do normy po 2 miesiącach. Co mam na myśli, mówiąc wrócił do normy? Dla mnie to nie jest dobra rzecz, ale myślę, że warto o tym wspomnieć. Zaraz po operacji moje 2 pierwsze miesiączki były bezbolesne. Tak jakbym w ogóle jej nie miała. Normalnie cykl przebiegał, jednak były one bezbolesne. Po 2 miesiącach te wszystkie bóle, które były wcześniej, wróciły. Hej, tak się długo nacieszyłam tym, no ale... Ale myślę, że warto o tym wspomnieć, bo wiem, że niektóre dziewczyny mają problemy z regularnością miesiączki po operacjach. U mnie takiego czegoś nie ma. Zdarza się 2 dni, ale to jest normy i to nawet przed operacją u mnie było normą, także no nie ma co panikować. Ja nie miałam problemów, oprócz tego, że się mi przez 2 miesiące troszeczkę poszczęściło i mnie nic nie bolało. Poza tym, po 4 miesiącach ludzie zaczynają już widzieć różnicę w twoim ciele, w moim ciele, dlatego że no 27 kilogramów to naprawdę dużo i wiecie, to nie jest 5 kilo i to nie jest 20 kilo u osoby, która ważyła 80 i schudła do 60. To jest 27 kilo osoby, która ważyła ponad 100 kilo. I dla wszystkich nas, grubszych osób, schudnięcie takiej ilości jest troszeczkę takim szokiem, bym powiedziała. Dlatego, że ludzie i sama musisz się przyzwyczaić do tego, jak zaczynasz wyglądać, że zaczynasz wyglądać normalnie, że zaczynasz wracać do swojego dawnego wyglądu i do dawnej siebie. Po 4 miesiącach również moja garderoba uległa zmianie, ogromnej zmianie. Mam nadal ciuchy, które kupiłam przed operacją, dlatego że albo były małe, albo są to rzeczy, które można nosić jako oversize, albo są to jakieś obcisłe rzeczy, które również i wtedy, i teraz na mnie pasują. Jednak spodnie są do wymiany co 3 tygodnie. Inaczej wyglądają, inaczej mam gdzieś taką przerwę z tyłu. Dam wam przykład. Kupiłam sobie dresy. No, ile ja mam te dresy? Z 2 tygodnie, 3 tygodnie? Już mi mama skomentowała, że są na mnie za duże. Po prostu wyglądają na luźne.
I zaczynają zwisać, więc ja je tak mega, mega ściskam, żeby nie spadały, no ale tak to właśnie wygląda, że niby chcecie kupić rzeczy, ale nie możecie ich kupić, bo zaraz one będą za małe albo kupicie, szkoda wam pieniędzy, bla bla bla. Ja w tym momencie kupuję rzeczy na teraz, nie kupuję rzeczy na nic do przodu. Chętnie mam w planach wakacje, mam w planach ślub, mam w planach komunię. Chętnie bym kupiła sobie, nie wiem, sukienki, spodenki i tak dalej. Ale ja nawet nie wiem, ile będę wtedy ważyć, rozumiecie? Mogę dalej schudnąć, mogę schudnąć kolejne 3 kilo, a mogę schudnąć kolejne 30 kilo. I wiecie, jak teraz kupię na coś, jak teraz kupię ciuchy na wakacje i dojdziemy do wakacji, a ja nie będę miała się w co zmieścić, bo ciuchy będą za duże. Albo jak kupię mniejszy rozmiar, a nie schudnę, no to wtedy będą za małe i też stracone pieniądze. Także jeżeli jesteście również po zabiegu, radziłabym wam kupywać, jak już chcecie ciuchy kupywać, to na teraz, na ten moment, ewentualnie tak miesiąc do przodu. Nie kupujcie żadnych ciuchów na dłużej niż miesiąc do przodu, bo to naprawdę nie ma sensu. Dostałam również zapytanie na temat refluksu. Ja refluksu do tego momentu nie miałam. Jedynie mi się wydaje, że refluks był w okresie świątecznym, dlatego że no troszkę za dużo zjadłam. Poza tym nie. Jak źle się czuję, mam przypisane takie saszetki, pijam tą saszetkę i się zaczynam lepiej czuć. Było to... Częściej mi się zdarzało to na początku, dlatego że nie zdawałam sobie sprawy z tego, ile mogę zjeść, albo zjadałam za szybko i po prostu się gorzej czułam. Jednak nie miałam żadnych zgag, nie paliło mnie w gardle, czy nie paliło mnie w klatce piersiowej. Miałam po prostu ból żołądka i tyle. Trzeba było to rozchodzić, albo tak jak mówię, wypić tą saszetkę i tyle. Również dziewczyna mnie się pytała, czy szwy się rozpuszczają, czy co się dzieje z tymi szwami. Ja to wspominałam już w moim filmiku o overstitchu. Te szwy zostają. Dopóki, nie wiem, nie przejecie się, nie zaczną te szwy pękać i tak dalej, to one tam zostają. Nie wiem, czy cośkolwiek się dzieje z nimi później, czy nie. I również żadna treść żołądka nie przedostaje się do tej drugiej części żołądka, o ile właśnie te szwy nie popękają. Także nie macie się o co martwić, nie macie się martwić o jakieś gnicie, jedzenie i tak dalej. Czy teraz po 4 miesiącach po operacji mam jakieś bóle brzucha? Tak, mam. Jak za dużo zjem. Albo jak właśnie zjem ryż, czy makaron.
Średnio mi się te produkty trawią, dlatego czasem właśnie mam ból żołądka i duże ssanie i ból, gdy właśnie jestem głodna. Jak jest u mnie z piciem wody po 4 miesiącach? Powiem Wam, że kiepsko i to nawet bardzo. Staram się, jednak nie wychodzi mi to za dobrze. Nigdy nie byłam fanką picia wody. Nigdy nie mogłam się zmusić do wypicia tylu litrów wody dziennie. Teraz się staram, średnio to wychodzi. Wiem, że musiałabym więcej pić, zdaję sobie z tego sprawę. Jest to moje postanowienie tegoroczne, jednak no, tak jak mówię, jestem tylko człowiekiem i nie wszyscy są <laughs> zmotywowani i tak cierpliwi i mają tyle zaparcia. No, ja taką osobą nie jestem. <laughs> Poza tym, po 4 miesiącach udało mi się w końcu iść na konsultację do lekarza. Poszłam do lekarza tutaj w Anglii, dlatego że poszłam do swojej przychodni, zapytałam się, czy mogę dostać dietetyka. No bo wiecie, ja miałam operację w Szczecinie, ja mieszkam na co dzień w Anglii. Nie jest mi to korzystne latanie do Szczecina, zwłaszcza że ja jestem z Dolnego Śląska, nie jestem z... To jest Pomorze? Nie wiem nawet. Wybaczcie mi. W każdym bądź razie tam koło morza. Ode mnie jest jakieś 6 godzin jazdy, więc to naprawdę jest sporo. Niby mogłabym lecieć do Szczecina, ale loty do Szczecina są tylko z London Stansted i no, kiepsko. Udało mi się w końcu iść na konsultację do lekarza. Tutaj lekarz, akurat miałam szczęście, że wiedział, co to jest overstich, ponieważ jego znajomy przeprowadzał operację z overstitchem, także zdawał sobie sprawę, co to jest. Powiedział, że jak na to, ile schudłam w tym okresie czasu, jest to w porządku. Jest to bardzo ładne osiągnięcie. Skierował mnie teraz do dietetyka, czekam, aż dostanę wizytę. Skierował mnie na badania krwi. Pobrali mi 6 ampułek krwi. Takich 6 ampułek. Ja tam byłam z 10 minut, zanim ona to wszystko pobrała. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie pozytywnie. Również powiedział mi, żebym brała witaminy, bo ja do tej pory nie brałam żadnych witamin, ponieważ powiedzieli mi, że na początku nie muszę brać żadnych witamin.
Także muszę zacząć brać witaminy. I jeżeli mówimy o witaminach, no to właśnie bierzcie sobie od początku jakąś biotynę, kreatynę, czy jakie innekolwiek witaminy na włosy, bo gdzieś od około miesiąca, bym powiedziała, moje włosy wypadają jak nienormalne. Ja się cieszę, że ja mam gęste, grube włosy, bo jakbym miała cienkie i mało tych włosów, to ja już pewnie byłabym łysa. Ogólnie wypadają, ale po myciu, po rozczesywaniu, podczas suszenia mam tyle włosów wszędzie, dookoła, że to jest jakaś masakra. Za każdym razem, po każdym myciu muszę szczotkę czyścić i ja taką normalnie garść wyciągam z tej szczotki, plus do tego jeszcze mi się osypują na to, co nie wyciągła szczotka, to jeszcze osypują się na kolana i moje włosy są wszędzie teraz. Ja chodzę tylko i zgarniam swoje włosy. Także musicie wiedzieć o tym, że no, po 3 miesiącach od operacji możecie się spodziewać wypadania włosów. Ja myślałam, że to jest taki trochę mit, bo nigdy, nigdy mi włosy nie wypadały i nigdy nie miałam problemu z wypadaniem włosów. W tym momencie to jest jakaś porażka. No. Jeżeli chodzi o energię po 4 miesiącach operacji, czy mam jej więcej? Nie. Mam tyle samo, jak ważyłam o wiele więcej, te 27 kilo więcej. Czy jestem w stanie dłużej ćwiczyć i czy mam więcej wytrzymałości? Tak. To prawda. Potrafię dłużej ćwiczyć, mam więcej siły, jeżeli chodzi o właśnie robienie jakichś ćwiczeń siłowych, czy bieganie dłużej na bieżni i tak dalej. To mam więcej siły, ale więcej energii nie chce mi się tak samo, jak mi się nie chciało wcześniej. Mogłabym tylko spać i tyle. To pewnie jest wina osobowości mojej, ale no cóż. Dobra, to chyba na tyle z dzisiaj. Jakbym sobie jeszcze coś przypomniała, to albo dam wam znać we vlogu, albo w kolejnym filmiku o tej tematyce. Także miło było z wami porozmawiać. Tak w ogóle mam nowy aparat. Mam nadzieję, że jakość tego filmiku będzie w porządku.
I że będziecie bardziej zadowoleni z jakości moich filmików. Również w końcu mam autofokusa w tym aparacie, także nie muszę się martwić o to, że wyjdę że wyjdę nieostre. I to tyle. Mam nadzieję, że widzę Was w kolejnym filmiku. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, subskrypcji, komentarza i przesyłam Wam buziaki. Hej!